Nie pobiera tej opłaty. Rozumie pan? Wstawimy w główny wodomierz, wtedy będziecie obciążeni opłatą.
Czy jeszcze są jakieś głosy co do uchwały? Nie widzę, zamykam. Proszę o odczytanie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Choczewo z dnia 27 października 2014 roku w sprawie zatwierdzenia taryf oraz zasad rozliczania za zbiorowe zaopatrzenie w wodę i zbiorowe odprowadzanie ścieków na obszarze gminy Choczewo. Na podstawie artykułu 7 ust. 1 punkt 3, artykułu 18 ust. 2 punkt 8 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz artykułu 24 ust. 1, 5 i 6 ustawy z dnia 7 czerwca 2001 roku o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i zbiorowym odprowadzaniu ścieków uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Zatwierdza się taryfę za zbiorowe zaopatrzenie w wodę i zbiorowe odprowadzanie ścieków określoną we wniosku Gminnego Zakładu Gospodarki Komunalnej w Choczewie z dnia 30 września 2014 roku. Paragraf drugi. Grupy taryfowe oraz wysokość opłat zawiera załącznik nr 1 do uchwały. Paragraf trzeci. Ustala się na okres od dnia 1 stycznia 2015 roku do 31 grudnia 2015 roku. Punkt pierwszy. Opłatę za wodę pobieraną z wodociągu zbiorowego zaopatrzenia w wodę wsi na obszarze gminy Choczewo w wysokości 3,26 zł za 1 metr sześcienny plus VAT. Punkt drugi. Dopłatę z budżetu gminy Choczewo dla wszystkich taryfowych grup odbiorców usług o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę na obszarze gminy Choczewo w wysokości stanowiącej różnicę kwoty 1 metra sześciennego wody wymienionej w załączniku nr 1, a kwotą wymienioną w paragrafie trzecim punkt pierwszy za 1 metr sześcienny plus VAT. Paragraf czwarty. Ustala się na okres od 1 stycznia 2015 roku do dnia 31 grudnia 2015 roku. Punkt pierwszy. Opłatę za wprowadzanie ścieków na wsi na obszarze gminy Choczewo. A. Do kanalizacji sanitarnej Gminnego Zakładu Gospodarki Komunalnej w Choczewie w wysokości 6,06 zł za 1 metr sześcienny plus VAT. B. Do kanalizacji sanitarnej Gminnego Zakładu Gospodarki Komunalnej w Choczewie w miejscowościach Łętowo, Kurowo i Choczewko w wysokości 5,14 zł za 1 metr sześcienny plus VAT. Punkt drugi. Dopłatę z budżetu gminy Choczewo dla wszystkich taryfowych grup odbiorców usług o zbiorowym odprowadzaniu ścieków na obszarze gminy Choczewo w wysokości stanowiącej różnicę kwoty 1 metra sześciennego ścieków wymienionej w załączniku nr 1, a kwotą wymienioną w paragrafie czwartym punkt pierwszy. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Choczewo. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od 1 stycznia 2015 roku.
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały?